Dobra, obiecuję, że to już będzie ostatni part 3 teraz jest. Ja wyłączyłam w tamtych chyba komentarze. Ja nie wiem, jak ja mam włączyć komentarze, więc pewnie tam też będą wyłączone. No sorry z góry. No ale jak będą, no to cóż, no przepraszam bardzo. Możecie lajkować. Ja nie wiem, jak wy macie pisać komentarze. Nie wiem, jak wy się ze mną kontaktujcie. Dobra, mniejsza, bo znowu nie zdążymy. Teraz użyję sobie mokrego rozświetlacza od Fausti. Ja go używałam raz. Raz go użyłam i nie totalnie, więc to będzie tak, że taki trochę test i sobie stestujemy od razu ten nowy róż, który dostałam w DM-ie za darmo z Maybelline. No i pokażę wam takie moje ulubione. No, moim ulubionym zdecydowanie już używałam go w part 2. W part 1 był skincare. Zapraszam bardzo. No nie, i znowu już 2 minuty pokazałam. No i tego różu z Rare i mam odcień Bliss i on jest klasa. Dobra, teraz lecimy już z suchym różem, bo ja nie używam tego korektora. Mam korektory dwa, ale takie dwa fajne, no bo reszta mam takich niefajnych. No i dobra, no i teraz użyłam sobie różów. Ja kocham róż, więc leci ten z Maybelline na teścik. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Sobie w ten i zaraz się widzimy, bo znowu nie. I co myślimy? Mega ładnie. Naprawdę polecam. Ja mam odcień. Nie wiem, no sorry, nie umiem. Dobra, teraz lecimy szybko z różem Miss Sporty. Ja mam dwa, bo ja je uwielbiam. Ja je wielbię po prostu. Naprawdę. Więc na szybko. Tyle mało starczy, bo nie mam czasu. Dobra, zaraz się ten. O, i jeszcze kocham ten róż z Lovely, rozświetlający i taki od Fausti także, tylko mokry, co nie? Róż, nie. Dobra, teraz sobie użyję takiego oto ślicznego rozświetlacza od Hi Honey, bo ja mam jeszcze jeden taki z Bell, co nie? On jest dokładnie taki sam, tylko ten, o Jezu, ja kocham ten rozświetlacz. On jest ten i ja muszę mieć, o ja, co ja zrobiłam? Ja muszę mieć pędzelek do rozświetlacza. Dajcie mi znać, gdzie mogę sobie go znaleźć. Ja sobie takiego pudru, ja po prostu wam pokazuję, czego użyłam, żeby nie tracić czasu. Ja sobie zrobię makijaż i pokażę wam efekt końcowy. Bo już tak się prezentuję. I zadawajcie pytanka. Pa!